Cześć, z tej strony Piotrek, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj vlog zaczynamy od H F-ów naszych, gdyż zaraz H F-y jadą do innego gospodarza. Tutaj czekam akurat na niego. Czy coś się u nas pozmienia, czy nie, to sami zobaczycie w filmie. Ja tymczasem muszę to troszeczkę podstawiać, żeby można je było z boksu wyprowadzić. Nasze H F-y pojechały do Patryka na Podlasie, w okolice Drohiczyna. A tutaj od niego z gospodarstwa mamy dwie takie sztuki. I jeszcze przy okazji mamy jeszcze jedno ciele, w gospodarstwie więcej. Także to to już są mamki, bo jedna jest po dwóch cielakach, druga jest po trzech. Tak sobie wyglądają. Niestety, ale trochę ciemno może być. Dlatego tak aż dobrze może nie będzie widać tego. To jeszcze troszeczkę zestresowane podróżo. Wiadomo jak jest. I już z tego, co Patryk mówił, to też już mają swoje imiona, także tak będziemy je wołać. No, ta pstrokata fajna, taka śmieszna. Także tak to sobie wygląda. Także mała taka zamiana w naszym gospodarstwie, jeżeli chodzi o, o bydło. Bo tak jak mówiłem, no raczej ja będę chciał takie typowo mięsne, nawet jeżeli mają być mieszańce, ale niech są już takie mięsne. Dlatego postanowiłem, że po prostu te H F-y zamienię się za nie. A też Patryka poznałem tak trochę może śmiesznie, bo po prostu pojechałem do niego z ogłoszenia odnośnie tych krów i oglądać, a udało się, żeśmy się po prostu... On chciał sprzedać, ja swoje chciałem sprzedać, a że on chciał kupić mleczne, to tak żeśmy się po prostu dogadali po, po, gospodar, po gospodarsku, że tak powiem. Także tak to sobie wyglądało. Dziewczyny już tutaj proszę. Pokazuję, która będzie w końcu rządzić. Tam poidło jest yy, odkręcone, zaraz tutaj im kiszoneczki wrzucę, niech one sobie powoli stoją. A w boks pusty coś innego będę chciał wsadzić. Także tak to jest. Fajnie, że tam dyskusje pod filmem się yy, rozwijają. Tak jak już wcześniej wspominałem, no uważam, że jeżeli ktoś bezpodstawnie kogoś oczernia, to tak być nie powinno. Tu też kilka osób pisało, że taka osoba teraz powinna, jak to się mówi, zapokutować. Myślę, że tak powinno być. Żeby po prostu miała karę, że rolnika się nie, nie powinno oczerniać, jeżeli wszystko jest ok ze względu na to. Bo tak jak mówię, no to człowiekowi jest po prostu nieprzyjemnie, jeżeli wie się, że jest wszystko dobrze, a, a ktoś tu na ciebie wiadro pomyj wylewa, prawda? Tylko ludzie się nie zastanowią, że jeżeli nas rolników nie będzie, to, no to nic tak naprawdę nie będzie, no bo wiadomo jak to jest.
Ale to już i to jest, że tak powiem, moje takie zdanie, ale z tego co widzę, co wy komentujecie, także wy macie zdanie podobne. Ja też uważam, że rolnik powinien być i mały, i duży, bo są rolnicy naprawdę mali, którzy mają powiedzmy dziesięć hektarów i to też jest rolnik. Są tacy, co jak ja, że tam ma przykładowo sto hektarów ziemi, ale i są tacy, co mają dwa, trzy, pięć tysięcy. No i każdy z tych rolników jakoś na tym rynku się odnajduje i musi być. No wiadomo, że nam małym jest trochę gorzej, ale może jest jakieś tam światełko już w tunelu, może będzie lepiej. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Ja tymczasem lecę wrzucić im kiszonki i tu jeszcze mam przy sobocie trochę obowiązków. Trzymajcie się, cześć.